Idę, idę. Ciebie nie śmierdzi. Będziesz go.
Przez prymasa Wyszyńskiego zmusiła władze komunistyczne do reakcji organizacji Tysiąclecia Państwowości. W historii wszyscy to znamy, a dzisiaj na własne oczy możemy tego doświadczyć.
Kolejne pytanie to pytanie, dlaczego pan pyta, pytając dlaczego.
Na 11.
TVP, dlaczego Biuro Reklamy zaktualizowało cennik czasu antenowego na kwiecień, godzinę przed debatą, którą sami nazwaliście materiałem wyborczym Trzaskowskiego? Dlaczego pan pyta, czy pan już zna odpowiedź?
No jest to oburzające. Rzeczywiście trzeba o to pytać, bo przecież wielokrotnie w czasie tej debaty także ta TVP podkreślała, że organizatorem wydarzenia jest Komitet Wyborczy Rafała Trzaskowskiego.
Trzaskowski, co załatwił Warszawę.
Rafał Trzaskowski chciał zorganizować jakąś ustawkę No i sromotnie przegrał tą ustawkę na własnym gruncie.
On się napisał pół krakowianin.
No.
Z przychylnymi sobie pytaniami, dziennikarzami na przychylnym sobie terenie. No, poniósł sromotną porażkę, ale teraz
ja nie oszukałem.
Ja mówię, No załatwił Warszawę przecież z oczyszczania ścieków.
wyciągnąć konsekwencje. Skoro nie organizowała tego TVP, tylko organizował sztab Trzaskowskiego, no to powinny być oznaczone materiały, produkcja, sygnał,
Tam były układy przecież a propos też oczyszczania miasta. To tam było rączkę, rączkę myje.
Tak.
oznaczone materiały jako materiał Komitetu
No ja nie byłem, nie ten, no.
Ale mówię,
Wyborczego pana Trzaskowskiego.
Rekolekcje mieliśmy.
tak samo Hołownia przecież też.
Powinny być opłaty wniesione i rzeczywiście mój niepokój wzbudziło to, że na kilkadziesiąt minut przed debatą, o 18:45 dokładnie, TVP postanowiła zaktualizować cenniki czasu antenowego, ale też wykasowała cenniki, które są aktualne na ten 11 kwietnia.
O, trzecia droga, a jaka trzecia droga? Jeszcze brał na reklamowanie swojej partii ulubionej, swoje partii, pieniądze z jakichś pozarządowych organizacji. To wszystko tam jeszcze Soros tam był zamieszany w to, ten, wie pan, który.
Mają na swoich stronach tylko cenniki od 16 kwietnia w górę.
No mówię, to jest masakra. Mówię, chcą nas tak dojechać, ale mówię, że w to głęboko, że się nie damy.
Więc pytanie, jakie są to cenniki, jaka powinna być płatność za tą emisję i czy sztab Rafała Trzaskowskiego zapłaci?
A poza tym mówię, no tak, mówię, że tak jak pan mówiłem, że gdzieś pan dzwoni do biura z jakiegoś urzędu, a tu na ukraiński język to wciśnij do, a w Polsce jesteśmy, dlaczego po ukraińsku?
Bo to przecież był blisko 3-godzinny sygnał emisyjny. Produkcja takiego sygnału szacuje się, że to około 2 milionów. Czas antenowy na pewno więcej,
A jeszcze ten, jeszcze mówię tak jak w niektórych miastach, kurde, dzieci poszły na plac zabaw, a tam stoją Ukraińcy jak byki takie i podobno jakaś akcja była w jakimś mieście, że dziewczynkę złapali i powiedzieli, że ma w ciągu 2 dni załatwić im trawkę do palenia, bo jak nie, to ten, to poszła do domu, się przepraszam, to jak się chłopy wściekli, tam poszli i porządek z nimi robili.
a z drugiej strony przecież TVP nawet w likwidacji, czy tej pozornej likwidacji, jak to oni na likwidacji, nie ma tytułu, partie polityczne w Polsce i kampanie, kandydaci polityczni nie mogą być finansowani przez osoby prawne, a też przez spółki, te spółki w likwidacji. Gdyby tak było, że to TVP wynajmowała halę, opłacała produkcję, opłacała sygnał, no to opłacałaby event, wydarzenie Rafała Trzaskowskiego, czyli bardzo poważnie łamałaby prawo.
A przecież te obozy, znaczy te centrum takie ochrony dla tych uchodźców, no przecież oni mają mieszkanie
Mówimy tak przypuszczająco, będziemy to sprawdzać, posłowie sprawdzą to.
Oczywiście, to my tego nie odpuścimy, będziemy bardzo dokładnie badać,
tam jak hotele pięciogwiazdkowe. To
No na pewno
wykorzystamy wszystkie narzędzia, które są dostępne,
człowiek pracujący nie ma takich rzeczy.
muszą mieć zapewnione jak
żeby tą sprawę zbadać.
No. A jakie to uchodźcy?
I ona powinna mieć finał, jeśli nie będzie wszystko opłacone, czyli tych kilka milionów
lepsze jak nie.
A kto na to płaci? Przecież pan płaci, czy ja płacę ze swoich podatków.
złotych, 4, 5, 6 może.
Ja bo jestem na rencie, a też mi podatki płacą, to tylko na nich idzie.
Jeżeli to nie jest zafakturowane na sztab Rafała Trzaskowskiego, no to pytanie, jak oni rozliczą tą kampanię wyborczą i kto za to będzie odpowiadał, więc gdyby tak było, że to TVP będzie finansowała, no to z pewnością musi to się
A oni nie robią. A oni mają tam basen, mają... No wszystko mają.
A robić nie robią.
spotkać z zarzutami prokuratorskimi.
No po co mają pracować?
Przy czym w czasach, kiedy już ta prokuratura będzie służyła wolnej Polsce, a nie dyktaturze Donalda Tuska.
Jak rząd zapewnia wszystko? Tylko my w dupę to przez to dostajemy niestety.
Poseł Michał Woś, były wiceminister sprawiedliwości.
My przez to w dupę dostajemy.
Afera Pegasusa podobno ostatnio wybuchła wczoraj na nowo.
Mówię, tak chcą nas dojechać. Ale może im się nie uda. Ja w to głęboko wierzę.
No wybuchła. Postanowili.